W wielu dyskusjach na tle przeszłości, ewentualnej przyszłości zawsze się zastanawiamy, czy my mamy dobrych kierowców, w sensie, czy my mamy dobry materiał na kierowców wyścigowych.
Materiał na kierowców wyścigowych na pewno mamy bardzo dobry i to pokazują, no niestety wyjątki, ale ci, którzy wypływają na szerokie międzynarodowe wody, są absolutnie zawodnikami o dużym, dużym talencie. No tyle tylko, że aby ten talent wykorzystać, potrzebne jest zbudowanie odpowiedniej bazy do szkolenia, do zdobywania doświadczenia, odpowiednie zaplecze. No wiemy, motorsport jest środowiskiem przede wszystkim drogim finansowo i tutaj nie ma co się oszukiwać, jak to wygląda i przy odpowiednim wsparciu utalentowani kierowcy, których jesteśmy w stanie na naszym podwórku wyłowić, są w stanie dojść bardzo, bardzo wysoko i to oczywiście to widzimy w seriach wyścigowych, rajdowych, w różnych kategoriach. Pamiętajmy też, że świat nie kończy się na Formule 1, to że tam ktoś dotrze, to jest w ogóle super, ale jest mnóstwo innych serii motorsportowych, które są profesjonalne i zasługują też na szacunek i sukcesy w nich też smakują wybornie i po prostu w puli talentów, którą mamy, spokojnie można wyłowić perełki, które będą w stanie uzyskiwać doskonałe wyniki na międzynarodowej arenie, no ale dużo części składowych musi się tutaj poskładać, żeby to było możliwe.
A taka główna część składowa to pieniądze, prawda?
Finansowanie oczywiście, ale też odpowiednia ścieżka kariery, odpowiednie doradzanie, pomysł na to, co ze sobą zrobić, pomysł na to, jak spożytkować środki, które już pozyskamy. To też nie jest łatwe. Są różne ścieżki, różne drogi, różne serie wyścigowe, rajdowe, więc to też trzeba mieć dobrze poukładane i tutaj się przydaje też oczywiście doświadczenie, wsparcie ludzi, którzy coś już przeżyli, wiedzą, jak to zrobić i wiedzą, jak te fundusze, które zdobędziemy, mądrze wydatkować.